Dzień dobry, przyjaciele.
Hi, friends. Would you like to hear an amazing fact?
Opowiem wam coś niesamowitego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku radzieccy inżynierowie odkryli rozległe złoża gazu ziemnego w Turkmenistanie.
Back in nineteen seventy-one, some Soviet petrochemical engineers discovered a vast field of natural gas in Turkmenistan.
Zbudowali wieżę wiertniczą i zaczęli odwierty.
Well, they built the derrick and they began exploring when one day the whole thing imploded, creating a big crater.
Pewnego dnia ziemia pod nimi się zapadła, tworząc ogromny krater. Nikt nie został ranny, ale ziemia pochłonęła cały sprzęt, a z dziury uwolnił się niebezpieczny metan.
Fortunately, nobody was hurt, but it had swallowed up all of their gear and was releasing dangerous methane gas.
Postanowiono go podpalić, licząc na to, że szybko się wypali i wszystko będzie dobrze.
Well, the solution was, let's just set it on fire. It'll burn off in a couple of weeks and then everything will be okay.
Pożar wzniecono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a ogień płonie aż do dzisiaj.
Well, they set it on fire back in nineteen seventy-one, and it's still burning today. It has become a tourist destination.
Stał się nawet atrakcją turystyczną.
It'll probably still be burning when Jesus comes.
Prawdopodobnie będzie się palił aż do powrotu Jezusa. Gdzie znajduje się piekło?
So where is hell? Is it a place down yonder?
Czy właśnie tam? Będziemy o tym rozmawiać dzisiaj w programie Apokalipsa Teraz.
We're gonna discuss that today on Revelation Now.